Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj sprawdzę dla Was profesjonalny, ultra szerokokątny zoom od Canona, czyli model 14-35 ze stałym światłem 4. Jest to nowa konstrukcja, która powinna świetnie sprawdzić się w fotografii krajobrazowej, fotografii architektury czy w reportażu. Jeśli jesteście ciekawi, jak on sobie poradził, to zapraszam do oglądania. W tym roku w Albanii miałem okazję testować jaśniejszy odpowiednik tego obiektywu, czyli 15-35 ze światłem 2.8. Byłem z niego zadowolony, ale już wtedy mówiłem, że fajnie, gdyby Canon pokazał ciemniejszy odpowiednik, który będzie mniejszy, lżejszy, bo w fotografii krajobrazowej światło 2.8 nie jest potrzebne i tak tę przysłonę przymykamy, więc fajnie, gdyby taki obiektyw się pojawił. No i kilka dni po tym, jak wypowiedziałem te słowa, faktycznie taka premiera miała miejsce, mimo że o niej zupełnie nie wiedziałem. Więc cieszę się, że Canon spełnił moje oczekiwania i że mam okazję już dzisiaj przetestować właśnie ten ciemniejszy i mniejszy obiektyw. No i powiem Wam, co o nim sądzę. Zaczniemy sobie tradycyjnie od budowy. Jeśli chodzi o budowę, faktycznie obiektyw jest zauważalnie mniejszy i lżejszy od jaśniejszego odpowiednika. Waży on 540 gramów, jest taki bardziej zwarty, zbity, wygodniej się nim pracuje niż tym jaśniejszym obiektywem. Z taką R5 albo R6 tworzy faktycznie taki wygodny, dosyć kompaktowy zestaw, w którym dobrze pracuje się podczas podróży, a jednak kiedy podróżujemy, kiedy chodzimy po górach, każdy gram i wielkość sprzętu ma dosyć duże znaczenie i pod tym względem ten obiektyw na pewno wypada lepiej. Mamy oczywiście uszczelnienia i to bardzo porządne uszczelnienia, jest to LK, czyli profesjonalny obiektyw, więc tutaj jakimś deszczem, śniegiem, błotem ja bym się zupełnie nie przejmował i myślę, że pod tym względem obiektyw będzie sobie radził świetnie. Jeśli chodzi o wykonanie, no to mamy tutaj wykonanie takie same jak w innych profesjonalnych obiektywach RF. Obudowa z tworzywa sztucznego, ale tworzywa takiego solidnego, twardego, więc myślę, że tutaj obiektyw powinien dosyć dobrze poradzić sobie z upływem czasu, z takim dosyć intensywnym użytkowaniem. No ale jak będzie, to dopiero zobaczymy za jakiś czas. Przednia soczewka ma 77 mm, jest dosyć spora, ale ważne, że jest tu normalny gwint, można mocować do tego obiektywu filtry, co w fotografii krajobrazowej jest bardzo ważne, a często przy tak szerokich obiektywach mamy wypukłą przednią soczewkę i nie można mocować filtrów, tutaj nie będzie z tym najmniejszego problemu. Poniżej znajdziemy pierścień funkcyjny, taki sam jak w innych obiektywach RF, wygodny, chodzący z takim klikiem wyczuwalnym. Ja tutaj lubię sobie przypisać na przykład ISO i wygodny, szybki dostęp mam do jakiegoś jednego parametru, jest to naprawdę przydatna rzecz. Poniżej mamy pierścień do ustawiania ostrości, chodzi on z takim bardzo przyjemnym, konkretnym oporem, jest pokryty gumą, więc myślę, że tutaj z ustawianiem ostrości nie będzie najmniejszego problemu. Następnie mamy pierścień ogniskowych, od 14 do 35 mamy zakres i kiedy zmieniamy ogniskowe, to widać, że ten obiektyw się wysuwa, ale wysuwa się on bardzo delikatnie, więc nie jest to jakiś duży problem, chociaż uczciwie powiem, że wolałbym, żeby ta konstrukcja była całkowicie zamknięta, no ale jest jak jest. Obiektyw oczywiście nie rotuje przy zmianie ogniskowych, więc tutaj przy pracy z filtrami nie będzie to żadnym problemem. Fajnie, że ten zakres ruchu między 14 a 35 mm jest krótki, więc szybko tą ogniskową w miarę potrzeby można zmienić, nie trzeba jakoś bardzo mocno tym pierścieniem kręcić.
Poniżej mamy dwa przyciski autofocus, manual focus, czyli taki standard, oraz włącznik, wyłącznik stabilizacji. Fajnie, że się one znalazły na obudowie. Na końcu znajdziemy jeszcze metalowy bagnet uszczelnienia. Jeśli chodzi o budowę tego obiektywu, to wszystko jest on dobrze wykonany, nie mam tutaj do tego żadnych większych zarzutów. Faktycznie jest bardziej kompaktowy, lżejszy, więc jest to, czego ja od takiego obiektywu oczekiwałem i bardzo wygodnie się z nim pracuje w terenie. Przechodzimy sobie teraz do użytkowania. Zacznijmy sobie od zakresu ogniskowych. Bardzo cieszę się, że dostaliśmy tu jeszcze jeden dodatkowy milimetr szerokości w stosunku do jaśniejszego obiektywu. Tam mieliśmy 15-35 2.8, tu mamy 14-35 f4. Ten milimetr to może nie jest dużo, ale jednak na szerokim kącie każdy milimetr robi różnicę i fajnie, że mamy jeszcze szerszy obiektyw. Ogólnie zakres jest bardzo uniwersalny, super jest to, że mamy w jednym obiektywie bardzo szeroki kąt widzenia, ale jednocześnie klasyczną 35, więc możemy z takim obiektywem iść gdzieś na mieście, za granicą, w podróży, robić szerokokątne krajobrazy, a jednocześnie robić 35 jakieś zdjęcia uliczne, zdjęcia codzienne, czy też zdjęcia jakichś detali. Więc super, że w jednym obiektywie mamy tak uniwersalny zakres. No i dla mnie to jest taki jeden z dwóch obiektywów, który ja bym zabrał ze sobą w jakąś podróż. Wziąłbym 14-35 oraz 70-200. Takie dwa obiektywy podczas fotografii takiej przyrodniczej, podróżniczej załatwiłyby mi 90% tematów. Kolejna kwestia to jasność. No mamy tutaj stałe światło 4. Przy filmowaniu jak najbardziej się sprawdzi, bo kiedy będziemy zmieniać ogniskową, no to nie będzie nam się zmieniać jasność kadru. No tak jak już mówiłem Wam wcześniej, przy fotografii krajobrazowej, podróżniczej czy architektury f4 uważam, że jest zupełnie wystarczające, szczególnie że nowe aparaty pozwalają fotografować na jednak wyższych czułościach, więc robiąc na ISO 3200 nawet w jakichś trudniejszych warunkach oświetleniowych ten obiektyw sobie poradzi. Oczywiście jeśli bardzo często pracujecie w jakichś trudnych warunkach, robicie przykładowo śluby albo jakieś reportaże, nie wiem, koncertowe, no to wtedy jednak sięgnąłbym po tą wersję 2.8, bo zawsze mamy jaśniejszy obiektyw, w tej czułości nie będzie trzeba aż tak bardzo podnosić, a jeśli fotografujecie w większości w plenerze, gdzieś na dworze, czy po prostu ze statywu, to takie światło 4 będzie, uważam, w zupełności wystarczające. Teraz chciałbym przejść do stabilizacji obrazu. Mamy tutaj optyczną stabilizację obrazu w obiektywie, która synchronizuje się ze stabilizacją w aparatach Canona. Sama ma skuteczność około 5 EV, więc jest to już dobry wynik, a kiedy się synchronizuje, to ma skuteczność 7 EV, więc działa to naprawdę dobrze. No i to się szczególnie przyda podczas filmowania, kiedy chcecie vlogować tym obiektywem, bo oczywiście tak szeroki kąt też świetnie sprawdzi się podczas nagrywania filmów, szczególnie siebie z ręki. No i wtedy ta stabilizacja bardzo pomaga. Zresztą zaraz zrobię tutaj takie krótkie przejście i pokażę Wam, jak to wygląda. No i oczywiście też w przypadku jakiejś fotografii krajobrazowej nie będzie trzeba tak często sięgać po statyw. Często się okaże, że możemy zejść naprawdę do dosyć długich czasów naświetlania i robić zdjęcia z ręki i one będą ostre, więc ta stabilizacja uważam, że też jest dużą zaletą tego konkretnie obiektywu. Teraz przejdziemy do autofokusa. Po pierwsze, świetnym wynikiem jest najkrótsza odległość ustawiania ostrości, bo wynosi ona 20 cm i to niezależnie czy robimy na 14 czy na 35 mm. Jest to naprawdę blisko, no bo pamiętajcie, że to jest odległość liczona od matrycy, która jest tutaj, a nie od przedniej soczewki, więc jeśli to jest 20 cm, To w praktyce obiekt może mieć dosłownie centymetr przed przednią soczewką i będzie on ostry, więc to sprawia, że ten obiektyw jest jeszcze bardziej uniwersalny, bo spokojnie zrobicie nim jakieś detale, jakieś zbliżenia i to naprawdę duże, co w obiektywach szerokokątnych nie jest oczywiste, bo zazwyczaj obiektywy tele pozwalały robić dosyć konkretne zbliżenia i powiedzmy dostać taką namiastkę obiektywu makro. W obiektywach szerokokątnych raczej było na odwrót, raczej ta odległość była duża, a fajnie, że teraz pojawiają się na rynku takie konstrukcje, które pozwalają również szerokokątnym obiektywem zrobić detale. To jest super i to bardzo mi się podoba w tym obiektywie. Jeśli chodzi o autofokus, to w przypadku pojedynczego autofokusa działa on szybko, celnie, jak w innych profesjonalnych obiektywach Canona. Tutaj naprawdę nie ma na co narzekać, działa to po prostu rewelacyjnie i myślę, że tutaj dla każdego ta prędkość autofokusa będzie wystarczająca i sprawdzi się też przy jakiejś fotografii sportowej, takiej bardzo dynamicznej. Również ciągły autofokus działa bardzo dobrze, szybko, sprawnie, nie gubi się, nie szuka tej ostrości. Również przy filmowaniu działa on bardzo dobrze, więc do takiego vlogowania czy w ogóle nagrywania filmów również nie bałbym się używać autofokusa ciągłego w tym obiektywie, szczególnie że same body Canona ma świetny autofokus, świetnie pracuje po prostu z tym autofokusem, więc czy przy filmie, czy przy zdjęciach, czy autofokus ciągły, czy pojedynczy, tutaj w tym obiektywie nie ma na co narzekać i będzie on działał po prostu świetnie. Robimy sobie szybki test vlogowania z ręki, żebyście mogli też zobaczyć, jak działa stabilizacja. Mam uruchomioną stabilizację w obiektywie, stabilizację na matrycy oraz dodatkową stabilizację cyfrową, bo ona pomaga na te drgające boki, bo niestety przy tak szerokokątnym obiektywie, kiedy nie użylibyście tej dodatkowej stabilizacji cyfrowej, to całe boki by tutaj bardzo mocno latały. No niestety tak to wygląda i dosyć mocno to rozprasza, więc ja jednak polecam używać też tej dodatkowej stabilizacji cyfrowej. Nawet przy 14 mm ona nam trochę zawęzi ten kąt widzenia, ale i tak będzie to wyglądało świetnie, no bo jest to na tyle szerokokątny obiektyw, że nie muszę mieć nawet dodatkowego żadnego statywu, tylko trzymam po prostu aparat za obiektyw, a i tak świetnie widać mnie i to, co jest za mną. Teraz dla porównania pokażę Wam przejście bez stabilizacji. Teraz widzicie nagranie bez żadnej stabilizacji obrazu, możecie zobaczyć różnicę i faktycznie to, co widziałem na tym teście nagranym przed chwilą, to że pomimo wykorzystania tej dodatkowej stabilizacji cyfrowej i tak te drgające boki są dalej mocno widoczne, więc niestety przy stabilizacji w szerokokątnych obiektywach, przy takim filmowaniu z ręki, no ten efekt się pojawia i albo trzeba się z tym pogodzić, albo nie używać stabilizacji w ogóle. I tak uważam, że ta stabilizacja robi tutaj dobrą robotę. No i ja osobiście wolałbym mieć obiektyw ze stabilizacją z tymi drgającymi bokami niż jakoś tam całkowicie rozedrgany obraz. Niestety w terminie, kiedy go dostałem, nie miałem okazji jechać w jakieś wyższe góry, gdzieś porobić jakichś takich typowo krajobrazowych zdjęć, więc bardziej zobaczycie zdjęcia z miasta, no bo po prostu nie miałem takiej możliwości. Może jeszcze kiedyś uda mi się dostać ten obiektyw na dłuższy czas i wtedy zabiorę go na jakąś wyprawę albo gdzieś właśnie w jakieś wyższe góry. Przechodzimy sobie teraz do Lightrooma, tam pokażę Wam zdjęcia. Jesteśmy już w Lightroomie, tutaj zobaczymy, jak wygląda jakość obrazu z tego obiektywu i pokażę Wam surowe pliki RAW. Na pierwszym zdjęciu zobaczymy, jak wygląda sytuacja z aberracją chromatyczną i winietowaniem. Jeśli chodzi o aberrację, to tutaj jest z tym bardzo dobrze, obiektyw w ogóle nie ma problemów z tą wadą, nieważne czy mamy zaznaczoną tą automatyczną korektę aberracji w Lightroomie, czy nie. Tutaj nic się nie zmienia i obiektyw sam z siebie bardzo dobrze radzi sobie z korektą tej aberracji chromatycznej. Inaczej wygląda sytuacja z winietowaniem. Kiedy mamy wczytany profil obiektywu w Lightroomie, to sytuacja wygląda bardzo dobrze, winiety praktycznie w ogóle nie ma i nie stanowi to żadnego problemu. Natomiast kiedy odznaczymy ten profil, to widać, że obiektyw sam z siebie winietuje i to dosyć mocno, tylko po prostu te profile działają tak, że oprogramowanie koryguje później jakby w postprodukcji te wszystkie wady, również korygowana jest dystorsja. Jak widać, dystorsja w tym obiektywie nie jest jakaś bardzo duża jak na tak szerokokątny obiektyw, ale winietowanie jest mocno zauważalne. Tutaj mamy zdjęcie na 21 mm przy przysłonie 7,1, więc jeszcze to nie jest najszerszy kąt. Natomiast kiedy zobaczymy zdjęcie na 14 mm i wyłączymy ten profil, to widać, że tutaj to winietowanie jest potężne. Tutaj boki są już praktycznie czarne, wygląda to niemal tak, jakby obiektyw nie krył tej matrycy. Ale kiedy włączymy ten profil, jak widzicie, wszystko nam się tutaj elegancko prostuje, winieta znika i zdjęcie wygląda dobrze, więc po prostu musimy pamiętać o tym, żeby te profile tutaj w Lightroomie mieć zaznaczone, żeby wszystko ładnie było wykorygowane, wtedy nie będzie większych problemów. No tak to w dzisiejszych czasach działa, że duża część wad optycznych jest korygowana później w postprodukcji, a nie na etapie tworzenia samego obiektywu. Jeśli chodzi o ostrość, to tutaj na najszerszym kącie wygląda to dobrze, mamy przysłonę 5.6, ISO 2000, więc już odrobinę wyższe, trochę już widać szum na tych zdjęciach, ale jeśli chodzi o ostrość w centrum kadru i na brzegach, wygląda to moim zdaniem naprawdę dobrze i nie ma tutaj specjalnie do czego się czepiać. Myślę, że przy takiej fotografii architektury czy krajobrazowej ta ostrość zrobi dobrą robotę. Również na 35 mm wygląda to dobrze. Tutaj też mam przysłonę 5.6, ten sam budynek i widzimy, że również obraz jest ostry. Tutaj mamy ISO 1600 i na środku, i na brzegach wygląda to dobrze. Tutaj oczywiście na brzegach jest jakiś delikatny spadek ostrości, to w obiektywach szerokokątnych jest normalne, ale nie jest on duży i ogólnie ostrość w tym obiektywie myślę, że trzeba pochwalić. Teraz zobaczymy, jak wygląda sytuacja na niższym ISO. Tutaj mamy ISO 100, już zdjęcie robione ze statywu, tamte zdjęcia były z ręki, 20 mm, przysłona 11 i tutaj widzimy, że na brzegach jest pełno detali, widać wszystkie napisy bardzo wyraźnie, również środek kadru jest naprawdę ostry, więc tutaj, tak jak mówię, do samej ostrości obrazów nie mam żadnych większych zarzutów, obiektyw dobrze sobie z tym radzi. Całkiem nieźle też radzi sobie z blikami, chociaż to zależy od sytuacji. Jak tutaj widzicie, miałem w środku kadru dosyć mocne źródło światła i tutaj jakieś bardzo małe bliki się pojawiły, ale ogólnie nie ma z tym żadnego problemu. Tutaj mam kolejne zdjęcie, gdzie również te źródła światła były dosyć mocne i blisko centrum kadru, a mimo to obiektyw nie złapał żadnych blików, wygląda to bardzo dobrze. Do tego tutaj jeszcze ładne, takie długie te promienie się zrobiły, więc nawet z tych mniejszych źródeł światła, więc jeśli lubicie taki efekt, to również w tym obiektywie da się go osiągnąć, przymykając dosyć mocno przysłonę. Tutaj mamy F11, więc tutaj ta praca pod światło mi się podoba. Również w naturalnym środowisku, tak jak tutaj mamy jakieś słońce, które idzie przez gałęzie, również żadnych blików nie ma. Natomiast zdarza się w niektórych sytuacjach, tak jak tutaj, że te bliki się pojawiają i jeśli one się już pojawiają, to zazwyczaj są takie dosyć mocne, brzydkie, jest ich dosyć sporo, jak widzicie tutaj, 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 więc nie wiem do końca, od czego to zależy. Jeśli te bliki się pojawiają, to zazwyczaj są dosyć brzydkie, a kiedy ich nie ma, to nie ma ich praktycznie w ogóle. Jednak muszę powiedzieć, że na większości zdjęć, które wykonałem podczas tego testu, tych blików nie było, więc ogólnie powiedziałbym, że obiektyw dobrze radzi sobie z pracą pod światło, ale bierzcie pod uwagę to, że w niektórych przypadkach te bliki mogą się pojawić i mogą one być dosyć uciążliwe. Więc jeśli chodzi o jakość obrazu, to tyle, nie będę tutaj przeciągał. Ostrość na wysokim poziomie, nie ma problemu z aberracją chromatyczną, całkiem dobra praca pod światło w większości przypadków, bardzo duże winietowanie, niewielka dystorsja, ale zarówno winietowanie, jak i dystorsja, tak jak już Wam pokazałem, są korygowane bezpośrednio w Lightroomie i nie stanowią żadnego większego problemu, więc podsumowując jakość tego obiektywu, no to uważam, że po prostu jest ona dobra. Przechodzimy sobie do szybkiego podsumowania. Jak widzicie, ja w tym obiektywie nie miałem na co narzekać. Autofokus jest świetny, zarówno ciągły, jak i pojedynczy. Jest bardzo dobra stabilizacja obrazu, bardzo krótki dystans ustawiania ostrości. Obudowa również mi się podoba, jest mała, kompaktowa, dobrze wykonana, jak na oczywiście taki obiektyw przystało. No i ja taki obiektyw właśnie od Canona sobie wymarzyłem. Chciałem, żeby taka konstrukcja się pojawiła, no i właśnie taka ona jest, więc ciężko, żebym tutaj był jakiś niezadowolony z tego obiektywu. Jedyne, na co można ponarzekać, to cena, która no nie jest niska. Obiektyw kosztuje 8650 zł. Dla porównania wersja 2.8 kosztuje około 11 000 zł, więc jest tutaj różnica w cenie. Natomiast chciałbym, żeby ta różnica była jednak trochę większa, żeby ten obiektyw był tańszy, no ale cena jest jaka jest i tutaj nic z tym nie zrobimy. Pamiętajmy, że jest to obiektyw profesjonalny, więc profesjonaliści trochę inaczej podchodzą do wydatków, trochę bardziej traktują to jako inwestycję, no a hobbyści jednak sięgną pewnie po trochę bardziej amatorskie, tańsze konstrukcje. W każdym bądź razie ja się bardzo cieszę z tej premiery. Uważam, że taki obiektyw był w systemie potrzebny i na pewno fotografowie krajobrazowi czy podróżnicy chętnie będą sięgali po taki obiektyw od Canona. Na dzisiaj to już wszystko. Sprawdźcie oczywiście naszego Instagrama, sprawdźcie też mojego Instagrama. No i widzimy się niedługo w kolejnych filmach. Obiektyw linkuję Wam pod tym materiałem. Do zobaczenia. Cześć!